Muszę to wycinać, jak robię te cięcia, bo już mnie to denerwuje strasznie. Przychodzą cały czas i mi ględzą, bo coś tam, bo coś tam, bo coś tam. Dobrze, że, że przynajmniej mogę zrobić cięcia, nie jak ten mój kolega ma yy, kanał na YouTubie, ma chyba yy, chyba tysiąc subskrypcji. <clears throat> Yy, ma chyba tysiąc subskrypcji i nie może, przy, jak ma nagrywarkę na przykład ekranu czy coś na monitorze, na, yy, na monitorze, to wtedy ten, yy, no to wtedy nie może po prostu zrobić cięcia. Nie wiem, jak to się stało, coś mu się po prostu zrobiło inaczej, no i nie może zrobić w ogóle cięcia na filmie, jakby chciał coś zrobić. Czyli mama jak mu wejdzie do pokoju czy coś przy nagrywaniu, no to <laughs> nic nie może zrobić. Albo musi ten cicho wejść mama czy coś, albo po prostu, no nie wiem, skończyć nagranie. Tylko te dwie te opcje są. Oj, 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 oj. Dobra, Ścią- ścięte. Dobra, teraz zgrabujemy to na te kubki właśnie. Można to nazwać rowki, czy jakoś tak. W prawdziwym życiu to lepiej wygląda, nie taka grafika jak tutaj w tym. Głupio to trochę wygląda wtedy. Tak w ogóle to ja nie, nie wiem, ile już filmik trwa. <sighs> Chciałem kiedyś ten nagrać farminga na, na komputerze, tylko nie wiem, czy, czy, czy... Bo jeszcze nigdy nie grałem w farminga na komputerze. Nie wiem, czy trzeba kupować go. Na, na telefon normalnie jest płatny. Na przykład piętnastka jest też y, na telefon bezpłatna, ale na komputer już trzeba y, ją kupić. osiem, y, nie, piętnastka, siedemnastka tak samo. Osiemnastka jest prawie to samo co szesnastka, ale jest tam, nie wiem, jakiś inny trakt. O, jest ten sam, tylko że po prostu na gąsienicy i tym, tym się tylko różni. No i może, że to jest inna grafika, czy jakoś tak. A dziewiętnastka jest chyba najlepsza, no bo wiecie, dziewiętnastka to już jest normalnie jak w prawdziwym życiu. Nie wiem, czy znacie, ale jest taki youtuber jak Heros, on właśnie nagrywa tego farminga dziewiętnastkę. Albo Mafia Solec, oni naprawdę y, ten, fajnie nagrywają to. Normalnie czują się y, jak w prawdziwym życiu. Mają Zetory, New Hollandy i tam różne traktory.
Tutaj wystarczy, że podjedziesz do maszyny i, on, i, masz, i maszyna się sama podczepia do traktora. A w prawdzi-, w pra-, nie w prawdziwym, tylko w tym farmingu mm, dziewiętnastce, o patrzcie, o, podpięła się sama. A w, w farmingu dziewiętnastce trzeba dokładnie podjechać pod, pod samą maszynę, pod sam zaczep, żeby przyczepić, żeby podczepić przyczepę. Trzeba wyjść z traktora i wtedy podczepić sobie przy ten. Osobno potrzeb-, trzeba przyczepić, ym, podczepić do podnośników, y, ten, osobno, y, ten wałek i osobno węże też trzeba podpiąć. No to skończę, zrobię belki i będzie koniec filmika. Mm, zmontuję go, y, i jeszcze dzisiaj będzie. Jest godzina dwudziesta trzydzieści sześć, jak to nagrywam, a jak będziecie to widzieć, to chyba gdzieś tak około dwudziestej pierwszej, albo jeszcze troszkę wcześniej. No to zmontowanie to ile? Wyciąć po prostu tylko te cięcia, jak robię, yy, bo to mi brzydko wygląda później. Yy, No i to tak brzydko wygląda, a tak jak wytnę, to ładnie to wygląda. Te dwa filmiki, co mam, to strasznie to wygląda, normalnie jakbym, nie wiem, wszystkie, wszystkie moje powiadomienia z TikToka czy tam z czegoś ten pokazuje mi. No a co miałem mówić jeszcze? A, wpadajcie na mojego TikToka, yy, TikToker podłoga jeden dwa trzy lub, yy, bo ja mam trzy konta, TikToker jeden dwa trzy, yy, później albo yy, Olix sześć dziewięć, albo Oliver Helvin jedenaście. Dawid po filmie pytał się, czy dobrze to zrobiłem, a ja pytałem się co, no i on odpowiedział mi, że czy, czy dobrze zrobiłem to, że czy ja dobrze to zrobiłem, że powiedziałem swoje imię. No ja mówię, że nie mam nic do ukrycia, nie jestem jakiś, nie wiem, tak jak kamerzysta czy coś, nie wiem, czy znacie, że on, nie wiem, maskę, w masce się ukrywa, czy swoje imię ukrywa, że jakby, nie wiem, jakby nie był jakiś normalny. Ja nie wiem, będziecie chcieli, jak będzie, nie wiem, dziesięć może łapek w górę, to y, ten. Jak będzie może dziesięć łapek w górę, to pokażę się na kamerce, o. Normalnie teraz nagrywam bez kamerki, ale z mikrofonem. Jak będziecie chcieli, to będę mógł nagrać bez mikrofonu, ale za to z kamerką, więc jak chcecie. Bez mikrofonu będzie mnie gorzej słychać, yy, ale za to widać, a bez, yy, a z mikrofonem będzie mnie dobrze słychać, ale za to nie będzie mnie widać, więc no nie wiem, nie dogodzę.
dziesięć łapek w górę y, to kamerka. pięć łapek w górę y, dajmy na to, że y, sam mikrofon bez kamerki. No, zbieram już te belki i kończę film. Mm. I dajcie ty... No nie, <laughs> no, no tak, komentarze przecież zablokowane, zapomnij. Czemu ja... Nie wiem, czemu zablokują. Tak jak Wojanowi odblokowali dopiero jakieś dwa miesiące temu, czy miesiąc e, temu na kanale Wojan. Normalnie Wojan Games czy Wojan Plus, to on miał normalnie y, komentarze włączone, ale na... Ojeju. Ale na Wojan... Ale na Wojan w zwykłym kanale, yy, tym co nagrywał jakieś challenge czy chowane, to miał wyłączone komentarze i nagrywał tam mało strasznie filmów. Dopiero przez jakieś, nie wiem, dwa, nie wiem, trzy, cztery jakieś miesiące nagrywał ten, yy, z Palionem, tak co tydzień może, nie wiem. Ja tak często nie oglądam, oglądam tylko wieczorem, bo wiecie, szkoła, nauka, później nagrywam dla was film. No i tak wieczorem dopiero oglądam filmy jego. Czy tu będą właśnie dwie przyczepy? Znaczy, no i jedna. O, teraz jeszcze dwie, dwie kostki i stuwa. Dobra, mogę już złożyć. No i jest stuwa. Jedziemy to zawieźć krówkom. No, krówki naprawdę dokarmiane na, na sto procent. Ja już znowu ten traktor. Nie mam kluczyków do traktora, to bym mu przestawił. Poczekajcie chwilę, bo znowu mnie brat woła. Na dzisiaj już kończę. Jutro już zbieram te belki, bo naprawdę za chwilę mi telefon padnie. No i do zobaczenia jutro. Eluwa.